Zadanie czwarte. Różnica takich dwóch liczb jest równa. No oczywiście nie chodzi tutaj o to, żeby wklepywać to w kalkulator i po prostu obliczać, bo są to, widzimy, bardzo duże liczby, mogą nam się nie zmieścić na wyświetlaczu w kalkulatorze. Tutaj chodzi o to, żeby zauważyć wzory skróconego mnożenia, czyli tak, x to będzie nasza liczba 50 tysięcy. I wtedy możemy sobie zapisać, patrząc na te wyrażenie, że mamy tak, 50 tysięcy plus 1, czyli x plus 1, odjąć 50 tysięcy, czyli x, odjąć 1. Czyli tutaj musimy wykorzystać naszą kreatywność, rozpisać sobie te wyrażenia, czyli mamy kwadrat sumy i odjąć kwadrat różnicy. I teraz musimy to zredukować, ale jeszcze musimy pozbyć się nawiasu, czyli te pierwsze trzy wyrażenia przepiszemy jeszcze raz, a minus przed nawiasem nam zmienia znaki na przeciwne. No to tutaj pozmieniajmy. Minus 1 będzie. Sprawdźmy, co nam się tu redukuje. No i x kwadrat się zredukują. Super. No i mamy wtedy 4x. I teraz możemy podstawić nasze wyrażenie 4 razy 50 tysięcy. No i widzimy, już takie wyrażenie jest bardzo łatwo policzyć, bo 4 razy 5 mamy 20 i do przepisania mamy 4 zera. Raz i raz, dwa, trzy. No i to jest wynik. Zobaczmy, czy taką odpowiedź mamy i zaznaczamy.